Cześć! Tu Kicia M S P. Tak, to mój drugi kanał, tym razem Kicia M S P Games. I będę na niej nagrywać gry. Mogą być różne gry, jakie chcecie. Mogę grać w League of Legends, mogę grać w Movie Star Planet jak teraz, mogę grać w Minecraft, mogę, mogę grać w The Sims. A teraz stworzymy nowe konto na Movie Star Planet. Klikamy graj teraz i bierzemy dziewczynkę. Mm. Mm. Wezmę taką skórę, te usta i tak, tak jest ładnie, tylko te oczy i długie włosy, tak? Taka, albo stworzę siebie. Ja mam blond włoski długie, tak, mam niebieskie oczy i takie usta. Mm. To są moje spodnie. Takie. O! Bo ja ogólnie jestem emu. A do tego założę taki sweter. Też calny, bo jestem emu. Do tego założę szpilki czerwone. Tak, i to ja. I login. Kicia M S P. O nie, zajęte. Gamę albo M S P Official. Że oficjalna. Hasło. Okej, chwila. Wpisuję hasło, dobra. Tutaj przeczytam ten regulamin. Umowa. Niniejszy regulamin stanowi wiążącą umowę między M S P M A A P S N R T sześć trzy pięć cztery osiem sześć jeden zero Movie Star Planet zespół gier Movie Star Planet, a na każdym użytkownikiem witryny Movie Star Planet użytkownik orzeszkownicy Movie Star Planet obejmuje Movie Star Planet, Pony Planet, Block Star Planet i każda inna grę opracowaną lub opracowaną przez Movie Star Planet na dowolnej platformie. Tak, i tutaj mamy główne informacje. I też nie można się brzydko zachowywać, bo to jest bardzo niegrzeczne.
Tutaj. Ojej, ojej! Mogę tutaj wpisać moją szkołę? Szkoła podstawowa. O nie, bo wtedy zobaczycie miejscowość. To ja jej nie będę wpisywać. Yy, dobra. To zamknę, a nie, pomiń. Mm. Klikam rozpocznij. Kicia M S P Official to jest mój nick. Jak chcecie, to mnie zapraszajcie. Ech. Dzięki, Pixie. W ogóle Pixie jest ładna. Teraz biorę prezenty. O, Pixie mnie zaprosiła do przyjaciół. Ale super. Dobra. <clears throat> Ja mam pomysł. Włączmy sobie muzykę. Albo nie. Dobra. Popcorn. I wiecie, że... O, piesek! <laughs> Dobra, zbiorę prezenty. A, i tych prezentów nie odebrałam. Okej, odebrałam już prezenty. I teraz idziemy na zakupy tu. <laughs> Chwileczka. <coughs> Dobra, kupujemy oczy osobie jakieś nowe. Patrzcie, jak się lusają. <laughs> O, ale super. Dobra, to wezmę takie, ale taki luzowy. O, tata do mnie napisał Pixie. Za każdym razem, gdy ktoś da ci lowę, możesz odebrać bonus w magazynie F A M. Ok. Dobra. Robimy luzowe. O, okej. A makijaż? Chyba mnie nie będzie stać na makijaż, więc wezmę usta. O, patrzcie! O nie, nie stać mnie. To wezmę przynajmniej oczy. O nie! Moje oczy! Dobra. I wezmę moje oczy. Luz. Luz i luz. I kup. <gasps> O nie! Czy to jest dla V I P?
Co się stało? Ja chcę te oczy. Luz, luz, luz i luz i kup. <gasps> Przecież to nie jest dla V I P. <gasps> Ja to chciałam. No dobra, to kupię coś do ubrania i zgłoszę to na Movie Star Planet. Dobra, napiszę do nich. Eee. O nie! O patrzcie, moderator! Mów ładnie do wszystkich Movie Stars i nie przeklinaj dobrze. Chodźcie na czat. O, prezenty! Okej. Scat Park. Hej! Wszystkim nagrywam kanał Kicia Mysypy Ta Blondy. Czy się pisze tak? Chyba tak. Nie wiem. O! Zaprosiła mnie do przyjaciół. Na ety? Tak! Damy jej. Albo nie. Albo dobra, damy jej glafa. Pozdrawiam cię, Minecka. Sześć, sześć. Zapraszam na mój ka- kanał. Spyky. Powiedzcie cześć ju. Cześć. Hej, pozdrawiam Mal Malwina jeden dwa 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 trzy.
Mój kanał Kicia M S P. Ta blo, blond włosy. Bo mam dwadzieścia dziewięć subów. Wiki Dar, jesteś bardzo niemiła. Dobra, pozdrawiam cię. Kicia M S P dwadzieścia dziewięć.